Początki zimy w Kanadzie. <laughs> Dzisiaj mamy 11 październik 2012. Jesteśmy pomiędzy Kapuskasing i Harvest a Thunder Bay na Ontario 11 drodze. No tutaj już jest chłodno, jest -1, -3 było rano, ale to już było naprawdę taki mróz, nie zimno, tylko mróz. Ja tam się cieszę. <laughs> Zaczyna się. <laughs> Challenge, wyzwanie.
Zawsze swą Od Ciebie przyjdzie Ty dasz mi nadzieję, każdą noc strzeżesz mnie. Nie zachwieję się, pewny jest mój każdy krok.
Fajnie, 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 ale no to są początki. <laughs> W grudniu to ta droga i to wszystko poza drogą będzie białe, ale po prostu aż mnie tam nęci, żeby wziąć, spakować plecak i pójść w las. <laughs> Już tak jak się zbliżałem tutaj do tego miejsca, przedtem było czarno w miarę, ale jak już widziałem traki jadą i przód ośnieżony i na szybach śnieg, to już wiedziałem, że będzie się działo. Jeszcze nie jest taka faktyczna zima w górach, tam na zachodzie, w British Columbia to już na pewno jest niezły śnieg. No ale jedziemy do Thunder Bay, zrzucić pocztę i później do Dryden. Przekazać naczepę kolejnemu kierowcy. Nasza jutro przyjdzie kolejna. I zobaczymy, co dalej.
Twoja obecność przeniknie mnie. Twoja dobroć wypełniła życie me. Twoja miłość
Dobra, Cichy Wilk overall.
opuści mnie.